A pierdolę, co pogram, kurwa.
Dobra, kiedy nowy odcinek?
No jutro będzie psychopaci, no.
Mam nadzieję. Jutro o 6 rano widzę odcinek, nie?
No, no, no. Słuchaj, o 6 rano to ja będę anime oglądał.
O, widzisz? Ja gram na midzie, Michał gra na tym, na topie, a ty ze Smolderem grasz na bocie. Widzisz? Gracie na Malphite'a z Caitlinką.
Ta.
Gram w lesie, no.
Gram w lesie, jo.
Co? Czekaj, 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 czekaj.
No.
Co jest?
Kolega run nie zmienił, tak? Został go.
No widzę, że kończysz.
No to rel, to. Ale dżungler był w topie, bo tam jakiś ward go zespotował.
No, mój, bo muszę mu blue podjebał.
Skill.
Ty rozwinąć to drzewko umiejętności? Ja pierdolę.
Smutne.
No, smutne to co masz życie. Zmontuj filmik. Czarny
Smontuj filmik, rel. Tu się zgodzę. Smontuj ten jebany filmik w końcu.
No, zmontuję, jak mi się zachce. No jutro będzie.
Nie podoba mi się ta odpowiedź.
Ja bez kitu, co to ma być za samowolka?
Jeżeli się pojawię na tym filmiku, to wywołam cię za prawa autorskie. Ja się nie zgadzam na moją obecność.
Zaraz cię zgłoszę do skarbówki za prowadzenie nielegalnej działalności.
Spokojnie, będziesz wyciszony po prostu.
Nie no, żartuję.
A ja nie.
Czy jesteś na
A ja nie, komornik cię odwiedzi w tym tygodniu.
Ale mamon.
No takie jest, jak sidelane'ujesz solo, nie? No ale
Jebać supporta.
Wierki.
Nie pamiętam, kiedy grałem tym.
On tego nie słyszał.
Dobra, ja
On tego nie słyszał. Ej, on tego nie słyszał.
Postaw tam warda. W razie czego. Dobra.
Brawo, Najcier. Ale Sigmą, wiedziałeś o tym?
Dobrze. No.
Tym samotnym wilkiem.
A ja mam 310 staków.
Name a villain who was right. Austrian painter.
Mapa.
Co ja mam tu kurwa zrobić? Co ja mam tu kurwa zrobić?
No, wybrać sobie.
Biorę to.
Grałeś kiedyś w Swarm IO albo nie wiem, jakiś Survive IO?
Survivor IO? O, popularne to było.
Albo Archero, o.
Nie no kurwa.
O, cześć. No co, wychodzimy?
Dobra, wychodzimy.
No to wy customa gracie?
Nie, Swarma. <laughs> Simpson niepowstrzymany.
Kurwa.
Stary leży najebany na wersalce. Stara trzeser sobie tu na pralce.
Pierdalaj, kurwa.
Na jakiej pralce? Na tarce?
Na tarce. Twój stary kręci się jak bęben w pralce. Rozjeżdżam se kurwy, wszystkie płaskie, jakbym jechał sobie w walce. Wjebałem się tutaj tańcem. Twój stary jest obsrańcem. Robię zigzag po zażyganej kurwa klatce. Potem ujebane palce. Cały plan napisałem sobie tu na kartce. Twoja stara niesie pierogi se w siatce. Elo, elo, 3, 2, 0, kurwy, fuckery.
Nie pamiętam, co było dalej, kurwa. AMG, AMG, twoja stara kręci dupą jak napęd DVD. Ona o mnie tutaj śni. Twój stary wypierdala przez okno. Elo, elo, kurwy mokną. Lubię kurwy, lubię samotność.
Dobra, to już jest czwarty, to już jest kurwa czwarty ult, którego smisowałem, no co jest nie tak?
Elo, elo, streamek na Facebooku. Twój stary napierdala z łuku.